Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś na odcinku mam do Was slime z chińskiego sklepu, słuchajcie, podróbka lol surprise, plus w środku jest zabaweczka. Starałam się wybierać najładniejsze i te, które nie są otwarte i kosztowało to jedynie, zobaczcie, czekajcie, tutaj jest cena, dokładnie Wam pokażę, cztery złote. Wybrałam dwa najfajniejsze kolory, które najbardziej mi się kojarzą z lol surprise. Prędzej ten różowy, ale niebieski wiecie, że dobrze jest moim ulubionym kolorem, ale też te dwa kolory, yy, no, miały takie te najlepsze tutaj, te takie gumowe e, zabawki. Nie wiem, jak to Wam pokazać, ale zaraz będziemy wyciągać i testować. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. Szykują się wakacje, a ja mam dla Was dużo nowości nareszcie. Yy, więc może otworzę najpierw ten niebieski. Czekajcie, przesunę sobie ten y, różowy, żeby było fajnie tutaj wszystko widoczne i też ostrość. Słuchajcie, nie ma nic więcej na tym opakowaniu poza tą y, naklejką. Na naklejce jest napisane, że jest ryzyko połknięcia, y, są małe elementy i nieodpowiednia jest to zabawka dla dzieciaków powyżej, poniżej trzeciego roku życia, więc u mnie to jest plusik. No jest oczywiście tutaj taki znaczek malutki, żeby tego nie jeść, więc fajnie, że pomimo tego się zmieścili. Przechyliłam troszeczkę ten slime i on już tutaj powoli spływa, więc mam <laughs> takie pozytywne nadzieje, że jest tutaj naprawdę mało powietrza i przetrwał on. Okej. Wydaje się być naprawdę w porządku, bo nic się tutaj mi pod paluszkiem nie dzieje. Wow, o, zabawka tutaj wyszła. Czekajcie, spróbuję ją wyciągnąć, bo jestem jej naprawdę bardzo ciekawa. O, lol surprise, zabaweczka. O, przy okazji wyszedł cały slime i jest on naprawdę, powiem wam tak, w porządku. Teraz mi się rozerwał, ponieważ miałam dużą ilość w jednym miejscu, ale ale super! Wow! Mega mi się podoba. To jest naprawdę fajne. Z drugiej strony można na przykład takie mini magnesy przykleić i dać to sobie na lodówkę. Nie spodziewałam się. No podróbka podróbką, ale muszę przyznać, że yy, to mi się bardziej podoba. Naprawdę. Teraz zobaczymy tego slime'a, czy on jest warty swojej ceny, no ale też się super zachowuje. Bym powiedziała, że nawet bardzo super. Wow, naprawdę jestem mega, mega zadowolona. Jeszcze go powącham. Zapachu nie ma, jest taki typowy klej standardowo, ale muszę przyznać, że ten slime i ta zabawka za cztery złote, taka podróbka lol surprise. Ja wiem, że nie każdego stać na lol surprise, bo to są drogie zabawki, moim zdaniem, ale przyznam szczerze, że ten slime, zobaczcie, jaki on jest super. Wow.
I do tego to już nie mogę się doczekać otworzyć naprawdę różowej. Zostawię sobie tutaj, albo nie. Zabawkę sobie zostawię, a to włożę do pudełeczka, bo jak tutaj nie ma dużej ilości powietrza, to oznacza, że dobrze y, zniosło podróż. Za cztery złote. Zabawka numer jeden. Mega mi się podoba. Teraz otwieramy y, kolejny, jest różowy. O, troszeczkę już widzimy laleczkę, bardzo fajnie. I tu też się wydaje być ten slime w porządku. Minimalnie gorszy od tego niebieskiego, jeżeli chodzi o jakość slime'a. Gdzieś tutaj musiało się więcej dostać tych rzeczy, ale wyciągamy go. One odchodzą od tego pudełeczka bez problemu. To bardzo dobrze. No ten już widzę, że się inaczej e, rozrywa, inaczej zachowuje. Ale też dalej jest super. Wow, zobaczcie. Próbuję się dostać do tej laleczki. One są naprawdę bardzo ładnie wykonane i bardzo solidnie. Jestem aż w szoku, ponieważ jeżeli miałam kulę lol surprise, podróbkę z chińskiego sklepu, była okropna. A to jest naprawdę mega, mega ładne. Zobaczcie, mam dwie teraz. Teraz chcę uzbierać całą kolekcję. Piszcie mi w komentarzach, czy mam e, kupić ich więcej, żebym miała wszystkie te dziewczynki, które są w chińskim sklepie. Co prawda będę musiała wysłać tam moją siostrę, ale cóż, przeżyję to, ponieważ ja mam troszeczkę dalej do tego chińskiego sklepu. Ale jestem po prostu w szoku, że te slajmy są naprawdę takie fajne z tymi laleczkami. Dobra, wy się odczepcie teraz te laleczki. Tutaj sobie dam je na bok. A teraz sprawdzimy tego slime'a, który też się całkiem w porządku rozciąga. Zobaczcie. Jest też również bezzapachowy, ale super się zachowuje. Powiem wam tak, że jestem w szoku, że jestem bardzo zadowolona i nie spodziewałam się, że za cztery złote można mieć taki fajny kawałek slime'a plus taką e, zabaweczkę. Tada! Pięknie. Teraz wkładam to do pudełeczka. I jestem w szoku i na sto procent wysyłam moją siostrę do tego chińskiego z powrotem, żeby kupiła więcej, bo też chciałabym wam przekazać na konkurs. Myślałam, że te, te laleczki będą gorzej wykonane, a okazuje się, że są naprawdę super. Komu się podoba, koniecznie piszcie w komentarzu. Jakie byście nadały im imiona, też piszcie w komentarzu. Ta jest dla mnie Luiza, a ta jest dla mnie Mela, więc to są moje propozycje. Może macie jeszcze lepsze, może macie, może macie związane z tymi ich kolorkami. Ja wiem, że macie super pomysły. A jeżeli chcecie na konkurs takie slimy z laleczkami, piszcie koniecznie w komentarzu, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!